Tylko byś mi lepiej, kobito, powiedziała, jaki tu wzór ułożyć.
Miss Castle.
Kopę już lat? Co on robi? No zaskoczeni jesteśmy niesamowicie.
What the hell are you doing here?
The film strip. Do you have it?
<clears throat> Hey, slow down.
Excuse me, just who are you exactly?
Yeah, why'd you come in swinging if you just want to talk?
You keep your lying mouth shut and mind your own business.
Sam.
Do I have to mind my own business too, or are you just talking to Stan's lying mouth?
Maddie, this is Sam Green, Sheriff of Cedar Hills.
Don't think you got much jurisdiction here, Pops.
Former sheriff.
Why are you here?
You know damn well why I'm here.
Well, <laughs> I must have forgotten.
Oh, <laughs> well, isn't that nice for you? Because I just can't seem to stop cleaning up after your little problem child.
Wait, are you talking about the film? Is he talking about the film?
Oh, it was a bad move coming here, Linda. That cursed thing should have stayed forgotten. Well, it's gonna spell the end of this world. Maybe even every other.
Nie trzyma się kupy. Nie, sceptycznie powiemy, mimo że ja się domyślam, o co chodzi w tym wszystkim.
Oh, give me a break. Sam, you really think it's actually cursed? That's not real.
How can you even say that after what happened?
After what happened?
You really don't remember. All of this is because of what happened back in Cedar Hills. What's happening then, right now. Don't you understand what I'm saying?
No, I'm sorry.
Just tell me you still have your piece of the film.
Yeah, I still have it.
And them?
We've all got our pieces.
Oh, thank goodness. <laughs> And at least I'm not too late.
But Augustine has made us all an offer.
And you turned her down, right?
We haven't committed to anything yet.
Okay. Okay. <laughs> Then we can work with this. Now, if we play our cards right, we might still have a chance to fix it.
Linda, what is this guy talking about?
The film strip you're carrying pieces of all around with you is part of a movie Linda made with her friends. With my son. But it's not just a film. It's a prison. Something far older. Something more powerful than anything humanity's ever conceived. It's pure malignant corruption, and its hunger is unbounding.
Oh, okay, Sam. <laughs> Laying it on a bit thick, aren't you?
That's pretty rich coming from you, Mr. Stanford.
Hold on. You guys know each other?
<laughs> Unfortunately, I have been on the receiving end of the former sheriff's outlandish claims and dramatic interjections for quite some time now. <laughs> Dude is a walking mess. I gotta hand it to you. You are looking better than the last time I saw you, yeah? Who's your guy?
Did this charlatan tell you how he manipulated my son and stole his piece of the film when Robert was in a very vulnerable place in his life?
Dobra, sceptycznie.
Stan told me he won the film strip in an honest wager, and he said that Robert was in such bad shape because
Because of?
of you.
That's bull. And you know it.
I do my business on the level. I'm not out there sneaking around in the dark like some grubby little crook. Fuck this. I'm done with your shit, man.
Should we go after him?
Why don't you go keep an eye on Stan? I'll stay here.
All that stuff he was saying, is he for real?
I don't know. But I don't think anybody should be wandering off alone right now.
Dobra, Medi.
Was this locked before?
Jak było zamknięte, będziemy tu sobie zwiedzać.
Jest skrzyneczka, czemu ja jej nie mogę otworzyć? Ej, gro. Idealne miejsce przecież na skrytkę dla twórców. Przecież każdy, prawie każdy by pobiegł za nim.
Hey! Hey, hold up a sec! Stan!
Tam poszedł. Ciekawe swoją drogą, ile rozdziałów ma ta gra. Bubr, żółw czy inne gówno. Zbadaj telewizor. Przecież on tak się rzucił w oczy, że to było pierwsze, co chciałbym zobaczyć.
Where'd he go? Why is this here?
Co tam teraz coś? Na dworzu nikogo nie ma. Ten korytarz się zmienił, teraz znikł telewizor. No co tu się odpierdziela?
Huh. Stan! You want a bathroom break or something?
Widzicie, nawet zadbali o odbicie w szybie. Ekstra. Nie wiem, jak to na YouTubie będzie widać. W lewo bym podejrzewał. Dlatego pójdziemy w prawo. Tu stał telewizor. Dobra. Przynajmniej mamy pewność, że tu sprawdziliśmy sobie to i owo. Tu już zamknęli nam na bank.
Oh God. The occult. <sighs> Just what I need.
No kurde, do tego światełka tak bez tej magicznej kamerki to tak cienko. Dobra, wchodzimy.
What the heck is this place?
Ta, jak ona miała?
Is someone actually in there?
Chris.
Who's in there? Looks like some sort of pattern.
Zajebiście, z tym wzorem to ja nie mam pomysłu.
I always knew every super rich asshole had a room like this in their house.
Coś z tą grą jest nie tak. Przed chwilą mogłem to podnosić, teraz jakby... Albo i nie mogę, zobaczcie, czasami mogę, czasami nie.
Whatever happened to a good old-fashioned on-off switch?
Co zablokowane? Zajebiście. Więc to też podejrzewam będzie zablokowane. Ani drgnie.
I really need to shut this thing down.
Ale sobie obejdziemy dookoła. No już sprawdzę wszystko, żeby zaspokoić swoją... No nie mówcie, że znowu coś pominęliśmy, skoro widzimy tą skrytkę, ale i tak jest dobrze. 9 na 12, jak na mnie, uwierzcie.
It's like something from a sci-fi flick.
Masz rację, science fiction. Tylko byś mi lepiej, kobito, powiedziała, jaki tu wzór ułożyć. Dobra, już chyba kumam. Albo i nie.
What the hell are you planning, Augustine?
Nie mogę do tego ostatniego obrazka wziąć. Bo ostatniego okręgu. Cholerka wie. Coś takiego bym wstawiał. Nie wiem, znacie się na tych wzorach. Ja kompletnie nie mam pojęcia, co tu zrobić, słuchajcie. Gdzie jest podpowiedź, tak jak poszło z tą zagadką w poprzednim to było odcinku, czy dwa odcinki temu. Ale czekajcie, może nie trzeba tak wcale. Może my dobrze kombinowałem i teraz będzie można tamte punkty otworzyć. Tylko w ten ostatni okrąg nie mogę wejść. Sprawdźmy sobie, czy dźwignia jakaś jest do otworzenia. No i znowu znikł. Ani drgnie. Sprawdzę jeszcze raz to, pozwólcie, żeby zaspokoić moją niewiedzę. Kicha. Wręcz kaszanka bym powiedział. Dobra, jest jeszcze jedna dźwigienka. Może moc trzeba przekierować na te dźwigienki? Dobra. To może być odpowiedź. Dźwigienki są na lewo. Może to na tym polega. Nie wiem, czy dobrze kombinuję, czy nie. Coś takiego. Ale czemu nie mogę przejść do ostatniego? Chyba że trzeba wyjść od ostatniego tak naprawdę. I do niego się dostosować. O, proszę.
Okay, that made something happen. That's good, I think.
Dezaktywuj pierścienie.
Hold on!
Nie, to tylko ten, który zapaliło się światełko, proszę bardzo. Okej, czyli może jeszcze gdzieś będziemy tą energię przekierowywać. To było zbyt proste, żeby było tak oczywiste. Pytanie, czy nie obudzimy też przez to Franka Stone'a.
Okay, we're cooking now. Two more of those ring thingies to go.
No okej, jak już się wie, co tu robić, to zdecydowanie bardzo prosta aktywność. Nie no, tam to było zdecydowanie dobre położenie. Dzięki.
Just hang in there. I'm gonna get you out.
Drugi. Wyskoczy na nas Chris.
One more to go. Go me.
Spoko.
How are you doing in there? Oh, dumb question, Maddie. Shit. Why's the alarm going off?
Coś mi mówi, że my Stone'a otworzymy. Dobra, trzeba się naklikać jeszcze na sam koniec, na swoje... Ale jak szybko każą. Nie zdążyłem. Fuck, a już tak mnie palec boli.
Okay. Shit.
Jak słyszycie klikanie, to moje, dobra. Inna technika. Horologium to było, kurde.
Kurwa, po tylu latach, w tym samym wieku ona jest, pewnie się nie zastarzała. Pytanie, czy jej chłopaka dało się uratować w ogóle. Następny rozdział? Już? Nie. Tak jest. Drodzy Państwo, wiele nam się udało w tym odcinku zrobić, zrealizować. Uwolniliśmy Chris. Na razie w tej serii mamy jedną ofiarę, tylko chłopaka Chris. Wybaczcie, zapomniałem, jak on miał na imię. Dzięki za oglądanie. Cześć.